Witam wszystkich bardzo gorąco w szóstym odcinku w grze Paradise Lost. Z tej strony GM4. Zaczynamy. Ostatnio żeśmy sobie zdobyli kartę niebieską. Zobaczmy, czy będą tutaj pasować, chociaż wydaje mi się, że niekoniecznie. A jednak. Otwórzmy drzwi. Co jest w tym pokoju ciekawego? Są dwie rzeczy, widzę. Dyktafon. Uruchomimy sobie.
Processing power is at least 50,000 times greater than that of the Americans' ENIAC. Its construction employs newly discovered methods of neural communication, sustained by faint electrical impulses and the activation of normally unused parts of the Gehirns. What's Gehirns? Gehirn, Gehirn, Gehirn. Here it is. Gehirn. What? That can't be.
Wygląda jak jakieś, tutaj są jakieś mózgi, jakieś szkice mózgów. Możliwe, że ten cały super, super komputer opiera się właśnie na zasadzie jakiejś tam pracy neuronów, jakiegoś mózgu być może. Dominiku, dobrze odejdę. Każdy, kto chce do mnie dołączyć, będzie mile widziany. Tych natomiast, którzy decydują się zostać, pragnę zapytać, gdzie przebiega granica. Ochoczo wyciągacie ręce po nagrody, ale nie chcecie oddać należnego szacunku. Ignorujecie boską moc, która dała wam te luksusy. Jeżeli postanowicie pochylić głowę przed bogami, którzy to wszystko umożliwili, to odejdźcie razem ze mną, Lucjan. Kartkę odkładamy. Tu już chyba nic więcej nie będzie. Sobie wyjrzeć na zewnątrz, co tam widać na zewnątrz. Aha, to jest ten posąg chyba. Jakieś rysunki. Dobra, idziemy w takim razie dalej. Wiemy, że jeszcze jedno jest pomieszczenie na dole, ale tutaj jest chyba to pomieszczenie służące do komunikacji. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo tutaj prowadzą kable do niego. Tak, tutaj widać też kable wystają. Zaraz sobie podejdziemy. Widzę, że już pamięć jest włożona. Czyli co, drugi tego typu komputer? Dobra. Zobaczmy, co nam powiedzą ciekawego. Pewnie znowu dosyć długa jakby ten taki sekwencja. Znowu jakiś raport o awarii. Zobaczymy. Aktywność 31%. Host 1 0%.
Funkcje bunkra ograniczone. Host 1 zaginiony. Być może tam ta tajemnicza postać to jest host 1. Tak, Lucjan Kolenda napisał, to wiemy jeszcze z poprzedniego.
Okay, let's see if bidirectional communication is working. Clearly not. We'll have to find a workaround. What if... I know it's not ideal, but given the circumstances,
Ale próba dalej jakby kontroli.
this will have to do for now. I'd like you to press the button, if you can hear me.
No, chyba nie mam wyjścia.
Dobrze. Let's try another experiment, shall we?
Znowu taki troszkę ponglish, troszkę polskiego, troszkę angielskiego.
As I suspected, this won't be straightforward. There's some sort of safeguard blocking my input. Now, this makes no sense. Why build a huge machine with this much computing power and then make it impossible for the operator to use it? Unless it doesn't want me to make any changes. It wants you to make them.
Aha, czyli mam jakiś...
I just tried to access a part of the system. Can you enable it?
No, widzę, że nie mam wyjścia, nie mogę tego nie włączyć.
That's it! It worked! Okay, let's not waste any more time. You always said you wanted your own garden someday.
Jakieś plany uprawy. 7 hektarów, 8, 10, 12. To może sobie weźmy dziesiątkę.
What do you feel like planting?
Pszenica, orkisz, kukurydza. Tam ktoś mówił, że potrzebują pszenicy. Aha, wymaga najwięcej wody. Najmniej wymaga orkisz, a kukurydza najwięcej. Nie, pszenica wymaga najwięcej. No dobra, weźmy może pszenicę. No ja muszę teraz... Tam było 500 coś. To będzie chyba to. C.
Remember, we must be careful not to overwater the crops.
Ręczny, automatyczny. A, ręczny wybierzmy.
What's happening? We must have initiated the automated calibration cycle.
It's overloading the system. Remember, we prepared for this.
Dobra, widzę, że tutaj może nam brakować energii.
We need to disable some of these processes before...
Musimy coś wyłączyć. Zobaczymy co.
You have to authorize each change. I can only request them for you. Now, disable them as quickly as possible.
No widzę, że możemy tylko kliknąć wyłącz, no to wyłączamy.
That's it. Now for the next one. You're doing great.
Jak to oczyszczanie? Ja chcę, żeby to był tlen, żeby dało się oddychać. Zapobieganie programowaniu. O, widzę, że nie możemy tego.
It's no use.
Chyba że po prostu, żebyśmy nic może nie klikali. System komunikacji. Klinika medyczna.
That's it. We're turning it off. Jasna cholera. It won't let me.
Okej, dosyć takie tajemnicze to było przeżycie.
Is that you? Say something.
He turned it on.
Turn what on? What are you talking about?
That machine, he turned it on. I don't think he's supposed to do that.
Who cares? I haven't heard from you since that jump. Do you know how worried I was? Are you alright? Well, are you?
I'm fine.
Then why didn't you say so? Where are you? I haven't seen you on my monitors.
Lucian used to live here.
The man you've been looking for. Wait, so you found the living quarters. Good. According to my map, they are on level 3. I'll try to find you with the cameras. I don't want to lose sight of you anymore. Do you understand? We need to stay focused, okay? Please tell me you understand.
Okay.
Dobra. A co my tu jeszcze mamy? To już nic więcej, zatem schodzimy na dół. Tam jeszcze są jedne drzwi, do których nie mogliśmy się poprzednio dostać. Sobie zejdźmy tam. Wydaje mi się, że teraz tutaj powinniśmy właśnie się udać. O, właśnie do tych drzwi. Co to za obrazek? Karmi ptaszka.
Hey?
My name's Eva. I thought you should know.
Coś tu słychać. Podejdźmy jeszcze raz do tego mikrofonu, zobaczmy.
My name is Szymon.
Nice to meet you, Szymon. I'm sorry if I came across as cold before. After we talked, I realized how selfish it was of me to expect you to make that stupid jump. My first thought was to scream out your name to stop you, but then I realized that I don't even know what it is. So, I'm sorry. Anyway, that's all I wanted to say.
You don't have to worry anymore. Everything is fine. I will find you. And then we will figure this all out.
Thank you, Szymon.
No, jakie dzielne, nie? Dobra, idziemy w takim razie tutaj do tych drzwi. Wow. Jesteśmy na jakimś dziedzińcu, tak to wygląda. Tam idziemy.
Are you there? According to my map, this is the luxurious part of the bunker.
Tak też wygląda.
See anything. Most of the cameras have been disabled. I'd love to see how the German elites lived. I bet it's glamorous. Is this
I tam mają, widzę, widok na jakąś rzeczkę. Tam można. Dobra, zobaczmy, co tu jest napisane. Odkryj ścieżkę do odrodzenia trzeciej Rzeszy. Odkryj kolebkę aryjskiej rasy i źródło jej potęgi. Poznaj sekret, dzięki któremu nasza armia powiększy swoje szeregi i pokona wrogów w dniu sądu. Przyjdź na spotkanie inauguracyjne organizacji Forschung und Lehrgemeinschaft des Ahnenerbe e.V., które poprowadzi profesor Bruno Berger, antropolog i członek niemieckiej ekspedycji do Tybetu przeprowadzonej w latach 1938-39. Podczas tej ekspedycji profesor dotarł do tajemniczej podziemnej krainy o nazwie Agartha i poznał źródło mocy Ariów, mocy, którą teraz wykorzystamy do unicestwienia naszych wrogów. Dowiedz się więcej o badaniach, których owoce niedługo pozwolą nam zetrzeć wrogów naszej narodowo-socjalistycznej ojczyzny z powierzchni ziemi. Zacznij działać, przyjdź i weź udział w odrodzeniu naszej Wielkiej Rzeszy. Dołącz do 21 po kolacji w miejscu spotkania. Że mieli plany takie.
Z drugiej strony raczej nic nie powinno być, ale się upewnimy może. Raczej okna, tam nic nie widzę. Tu możemy wejść, widzę. No to co? Zobaczmy, co jest w środku. O, proszę. Tutaj widzę kolejna scena jakaś kawiarenka. Jakaś restauracja chyba. Tutaj mają karty, dań, okulary, coś tu widzę, jakieś zdjęcie, sobie weźmie je. Co ma nie widać? To jest chyba to miejsce, tamtą scenę, tam jakaś właśnie, może tam ta śpiewaczka. Odłóżmy. Tak, to jest to miejsce tutaj u góry, bo widać.
Szymon, is that you? I can hear your footsteps.
No, bynajmniej coś widzę, bo tam jest kamera. To restauracja. O, mamy alkohol kolejny. Czy to będzie spirytus, coś pił sobie? Po prostu go wziąłem. Jakąś, nie wiem, to będzie chyba spirytus, coś być może łatwopalnego. Jakaś ścierka. Też ją wziął. Czyli co, mamy alkohol i ścierkę. Czy ten alkohol przez ten czas to mógłby po prostu już wziąć i wyparować, chyba że był zamknięty. O, widzę, że mikrofon. Zaraz sobie go użyjemy.
I'm here.
Okay. I think there's a working camera in here. It's so dirty I can barely see a thing.
Jest u góry.
I can try cleaning it.
Really? That would be great. Find something to help you clean the camera.
A, już wiem. Po to właśnie była mi potrzebna ścierka i ta szmatka.
I found some cloth.
A dry cloth might not be enough. Look for something to pour on it.
There's a bottle of some kind of chemical here.
What kind of chemical?
I don't know, I don't speak German.
Schade.
What?
It doesn't matter. What does it say on the label?
Nie wiem, co było napisane.
Don't tell me it's a solvent and you tried to sniff it, and now you're lying on the ground unconscious.
<laughs>
Don't worry. I'll be here when you wake up. Wait, if it's really a solvent, you could use it to clean the camera. Great. Walk up to the camera, fill the solvent with the piece of cloth that you found, and clean the lens.
Nie wiem, co to było, bo nawet nie zdążymy wybrać.
I can't wait to see this place. I'm sure it was full of life once. I know it's just you there now, but I'm not complaining.
Kiedyś pewnie tak było. Dobra, w takim razie idziemy na górę, tą kamerę wyczyścić. O, kolejne zdjęcia. Co tu mamy ciekawego? Nic mi nie mówiące. Jest kamera, no to wejdźmy na górę.
It works. Wow, what big eyes you have. <laughs> Now you should say, all the better to see you with. Do you know that story? The moral is you shouldn't trust strangers because they'll eat you. But I promise not to eat you if that makes you feel better. <laughs> Whoa, this place is a mess. Wait, what's that at the end of the balcony?
Jakaś lampka.
Who'd have thought that Poles wouldn't keep things as tidy as Germans?
Co my tu mamy? Kolejna widzę dyktafon.
Put his legs up. His kidneys are starting to fail. There is not much we can do for him now.
There is. You know that.
I'm too tired to have that discussion again.
What do you want from them? To pray their problems away? It hasn't helped them so far.
No proszę, ktoś tutaj umierał.
Oh, that was horrific. I don't even know what to say.
Także idziemy dalej. Schodzimy na dół. Idziemy tutaj. Czy mogę wejść gdzieś na drugą stronę? Chyba tu są jakieś drzwi, zatem tam też wejdźmy i tam zaraz. A najpierw tutaj. Co my tu mamy ciekawego? Na razie nic, co mogę wejść w interakcję. Kolejne obrazy. Jakaś historia czegoś. No sobie podejdziemy. Historia malarstwa. No tak, tutaj jest dużo obrazów. Więc tutaj była jakaś osoba, która jest jakimś miłośnikiem obrazów. No ale nic tu nie ma, z czym bym mógł wejść w interakcję. Tym idziemy zobaczyć z drugiej strony teraz. Tea and Szafe. Nie wiem. Jakaś knajpa. Kawiarnia. Herbaciarnia. No nie, jakieś biuro bardziej, bym powiedział. Tutaj nie wejdziemy. Zobaczmy sobie jeszcze za blat.
Też nic, jakaś lokomotywa. Zabawkowa, tajne przejście, jakieś znaczy tajne, no przejście, po prostu przejście. Jakiś save na dole, u góry widzę jakaś mini lokomotywka, herbata, Greta Miller, plakat jej, kolejne pociągi. A co w tym sejfie jest? Jakaś skrzynka, ale chyba pusty raczej. W takim razie idziemy dalej. Wow. Tam się może jeszcze na razie nie udamy, tylko wyjdziemy sobie jeszcze zobaczyć, co jest może na końcu tego korytarza. Zanim tutaj przyjdziemy, bo tam być może już nie będę mógł wrócić. Co tu się stało? Przedtem tak to nie wyglądało. Obstawiam, że się coś stało z grą. Wiecie co, można sobie chyba wczytać grę, bo tutaj raczej nic ciekawego nie zwiedzimy. Można przejść pod spodem, ale dalej nie wyjdę. No trudno, sobie wczytam grę, po prostu chyba coś się musiało niedobrego stać. Okej, jestem jeszcze raz w tym samym miejscu, z tym, że teraz tutaj jak widzicie nic się nie zepsuło na szczęście. Czyż nie, tutaj żeśmy już byli, więc sobie to jeszcze raz przejdę może w samotności bez was, bo to są chyba te obrazy, tak? Tak, tu żeśmy już byli. Przedtem żeśmy tam poszli, a teraz tutaj sobie jeszcze zerkniemy do tego pomieszczenia. Wygląda jak na jakąś miejsce, w którym są zasłony albo tapety. Generalnie jakieś materiały, jakieś tkaniny różnego typu do wyboru, do koloru. To był chyba jakiś sklep odzieżowy być może, albo po prostu taki ogólno włókienniczy. Kuchenka gazowa widzę. Kolejne książki, Biblia jak zwykle. Jakaś kartka, zobaczmy sobie, co jest na niej napisane. Do Głównego Urzędu Rasy i Osadnictwa. Patrzę na zalecenia dietetyczne dotyczące biokomponentów opracowane przez urzędniczkę do spraw osadnictwa panią Sieglind Huber. Ta część wydała mi się szczególnie zabawna. Rozwój mózgu w dużym stopniu zależy od egzogennych kwasów tłuszczowych i naturalnym źródłem są ryby, owoce morza oraz wodorosty, takie jak algi. Czy pani Sieglind Huber zdaje sobie sprawę z tego, że jej rekomendacje są śmieszne? W przeciwnym razie, czy możecie jej to przekazać? Co my tu mamy? Obrazy Grety Miller, tej piosenkarki, którą żeśmy już wielokrotnie widzieli.
Czyli wyszli na drugą stronę, widzę. Aha. Zobaczmy sobie, co jest tutaj w takim razie. Tutaj widzę, drzwi nie otworzymy. Tam też na razie nie przejdziemy. Tam... A, może wejdźmy, może coś się będzie tutaj mieścić oprócz gruzu. Tędy nie wejdziemy. Tutaj też nie, sobie można poglądać buty. Już się cofniemy, zobaczymy tutaj po tych schodkach na górę. Tutaj też był chyba orzeł, który po prostu spadł z tego piedestału. No ale z tyłu nic nie ma. Trochę gruzu. Także idziemy dalej. Tutaj nie wejdziemy, nie ma klamek. Tutaj także. A z drugiej strony? Tam też raczej nie ma jak wejść, są ławki. Dobra, w takim razie wchodzimy tutaj. Zapisywanie. Ja się może cofnę i zobaczymy, co jest tam u góry jeszcze, bo nie wiem, czy tam te dwa miejsca się ze sobą wykluczają. A może tam wejdźmy. Tym razem pójdziemy sobie drogą nie na skróty, znaczy w sensie nie jedną górną, tylko jakąś taką bardziej boczną. Zobaczmy sobie. A, trzeba przejść tędy przez to pomieszczenie, z tego co pamiętam. Okej, tutaj. Się odwrócę, zobaczę, czy się gra... Nie, gra jeszcze działa. To nic nie było. Więc idziemy dalej. Będą te schody w takim razie na górę. Także idziemy na górę. Co my tu mamy? Można wejść tędy. No, a jeszcze wyżej w takim razie wchodzimy. I chyba powinniśmy wyjść w tym miejscu, gdzie było takie jakby rusztowanie.
Jest jakaś tutaj kartka, widzę. Sobie podnieśmy. Tygodniowy raport, 18 marca 1966 rok. Poniedziałek 46 poszło, 43 wróciło, minus 3 ludzi. Wtorek 43 poszło, 42 wróciło, minus 1 człowiek. Środa 42 poszło, 36 wróciło, minus 6 ludzi. Czwartek 36 poszło, wróciło 24, minus 12 ludzi. Piątek 12 poszło, 17 wróciło, minus 5 ludzi. Jak dalej pójdzie, mamy przerąbane. No tak, w takim tempie to jeszcze parę dni i nie byłoby komu chodzić na te misje. Tutaj ktoś miał chyba jakąś swoją tajną, nie wiem, czy tajną, no skrytkę, jakąś bazę. Więc sobie zejdźmy może na dół. Zobaczymy, co tutaj jest. Jeszcze niżej. Mamy już, widzę, 25 minut odcinka ponad, więc sobie tylko zejdziemy na sam dół i już będziemy kończyć. Tutaj jeszcze nas nie było. Tutaj jak wejdę, to już do góry nie wrócę raczej. Za wysoko jest, no właśnie. Ale stąd wyjdziemy też na szczęście. Co tu mamy ciekawego? Madame Bismarck. Dobra, otwieramy drzwi, zobaczymy, gdzie wyjdziemy. Jakieś pomieszczenie. Znowu tak, Greta. Śpiewaczka. Aha, chyba wiem, gdzie jesteśmy. Chyba wiem. Dobra, jeszcze tutaj sobie to przeczytamy może. Żadne przedmioty kultu czy przedmioty rytualne nie są dozwolone w schronie. Możecie anonimowo zostawić je w tym pomieszczeniu. Jeżeli przedmioty takie zostaną przy was znalezione, będziecie oskarżeni o zdradę. Dominika. No tutaj Dominika widzę wszystkim trzęsła. Jest kolejny obraz Grety. Tutaj nic nie będzie. Jeszcze sobie zobaczymy standardowo za oba blaty. Tutaj nic i tutaj również nic. Także wychodzimy na ten główny hol już. Sobie na ten odcinek zakończymy. Tak, to jest dokładnie ta sama droga, jakbyśmy poszli po prostu na wprost. Tak żeśmy byli, więc idziemy tam. No i to się z wami będę żegnał, także dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia. Cześć!